Cieszymy się, że już kolejny rok z rzędu możemy wspierać klub Astoria. Mamy nadzieję, że w tym roku będziemy mogli uczestniczyć osobiście we wspieraniu i w emocjach, jakie koszykówka nam daje. Liczymy też, że być może uda się w tym roku wejść do play-offów, czego serdecznie życzymy klubowi.
Bardzo się cieszymy, że kolejny nasz sponsor strategiczny, firma Arkada Invest, zostaje z nami. Czwarty rok współpracy, trzy wspólnie spędzone lata pokazują, że klub jest wiarygodny i bydgoskie firmy chcą dalej nas wspierać. My bardzo dziękujemy naszemu sponsorowi, że dalej widzi sens bycia przy bydgoskiej koszykówce, a ja osobiście przede wszystkim dziękuję za chęć wspierania też drużyn młodzieżowych, bo to jest nasza przyszłość, to jest coś, co napędza nas i motywuje do dalszej pracy. Wierzymy, że w tym roku kolejne lata z rozwojem i z walką o coraz wyższe cele, to co zapowiedzieliśmy, chcemy zagrać w playoffach i wierzymy, że do tych playoffów dojdziemy razem z Arkadą Invest.